Hej, cześć i czołem, witajcie serdecznie już w 30. odcinku z gry LEGO Batman 3 Poza Gotham. I w tym odcinku będziemy robić wszystkie rzeczy, wszystkie, tyle ile się uda na planecie Ismouth. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, tutaj chcę powiedzieć, że ukończyłem w końcu tą ostatnią misję na te 100%, zdobyłem tutaj w końcu ten ostatni mini zestaw, no i tyle chciałem wam powiedzieć. Potem wam ten mini zestaw oczywiście pokażę, ale to potem, już teraz wykonajmy tą planetkę. A więc tak, zaczynamy na początek wyścig tutaj, <laughs> akurat się tak trafiło. No i co, lecimy, mam nadzieję, że uda się za pierwszym razem. Aha, czy tutaj trzeba w dół i w górę. <laughs> Dobra, jak tam wolą. Aha, tutaj. No, myślałem, że gdzieś tam na górę, ale nie, jest jak na razie całkiem dobrze. Ale mało czasu mam dość, tylko 5 sekund, ale myślę, że się uda, jeżeli w to wlecę. Okej, udało się jeszcze tylko tutaj dolecieć. I tu pewnie gdzieś za chwilę będzie koniec, taką mam nadzieję, a może nie, jak na razie widać koniec, więc jest dobrze. Ojej, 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 3 sekundy, 2 sekundy, bez żartów! Jest! Wow, wow, udało się jakimś cudem, więc o to chodziło. No i co, zaczynamy coś robić, tu widzę, że coś jest, tylko pytanie, jak to włączyć. Tu widzę, że jakieś kable idą na dół, ale tyle z tych kabli, okej, tutaj, o, tutaj chyba to coś jest. I co, zwykła dźwignia i tyle? No jak tak, to w sumie całkiem fajnie, przynajmniej szybko zdobędziemy kolejny klocek. Okej, czyli właśnie o to chodziło. Jeszcze tutaj szybko zobaczmy, ile tutaj ogółem jest do zdobycia rzeczy na tej planecie. Ona jest gdzieś o tutaj, o tu. 1 na 7 złotych klocków, 1 na 5 misji, 0 na 3 postacie, 0 na 1 Adam West. Aha, czyli w takim razie zaraz zdobędziemy to wszystko. Znaczy zaraz, w tym odcinku albo jeszcze w następnym. Ale tak, na początek bierzemy klocek złoty, 189, już za niedługo dochodzimy do 200. A tutaj widzę, że trzeba to po prostu stopić, tak? Ogółem gram teraz postacią Superboy. No i popatrzcie, mamy kolejny klocek, łatwy do zdobycia był dosyć. I widzę, że kolejny wyścig tutaj już na nas czeka, więc ścigamy się. Chyba nie w tą stronę patrzę, a więc nie za dobrze. Ale na całe szczęście jakoś się udało wystartować, więc możemy lecieć i zwyciężać. O, tutaj czas się nam fajnie nalicza. Oj, dosyć łatwy wyścig, wygraliśmy, więc bardzo fajnie. I co my tutaj mamy? Aha, czy tutaj trzeba coś rozbić, a ta postać potrafi, więc wszystko bardzo fajnie. I już, i już, mamy kolejny pojazd, statek czaszka Brainiaca. O, jak fajnie. Potem te pojazdy jeszcze kupię, jakoś czasu nie było. Dobra, nieważne, mniejsza o to. I tutaj muszę wziąć jakąś postać, jak na przykład Batman lub ktoś inny. Więc weźmy sobie na przykład... Chciałem wziąć takiego Supermana, jakiegoś tam innego, ale widzę, że gdzieś go tu nie ma. Weźmy na przykład Marsjanina Łowcę, albo nie, chwila. Kto to potrafił coś takiego robić jeszcze? O tego właśnie wezmę Supermana. <laughs> Okej, no i fajnie. Aha, tutaj trzeba po prostu kopać. Więc w takim razie weźmy na przykład bestię albo kogo tam znajdę. No bestii nie widzę, no tyle postaci jest i nikogo nie mogę znaleźć. <laughs> Ojej, dobra, w takim razie weźmy normalnie zieloną latarnię i nim wykopiemy. A gdzieś tutaj się kryje ktoś. Adam West chyba niedaleko gdzieś jest, jest złoty klocek tutaj pod nami. Tylko, aha, mam dźwignię, dobra. I co? A. Otworzyło się, więc bardzo fajnie. Złoty klocek już tam jest, ale zanim go weźmiemy, to jeszcze sobie tutaj szybko coś zbudujemy. Znaczy wykopiemy. Aha, czyli tutaj w tych wykopaliskach chyba nic za bardzo nie ma, więc to zbudujmy. I weźmy Supermana i to aktywujmy od razu. I zobaczymy, co się ogółem stanie. A więc doszedłem. I co my tutaj mamy?
Hello, I'm TV's Adam West. I don't suppose you could lend me a
Aha, tak to działa. Czyli to mi się dopiero, dopiero teraz otworzyło. Rozumiem. W takim razie bardzo fajnie, ale to chyba jeszcze nie koniec. Wow, jakie ten... <laughs> Jak schowane to porządnie jest. Okej.
hurry and save me. My Aunt Harriet must be so worried.
W takim razie kopiemy dalej i trzeba znaleźć kolejną dźwignię, a więc takie wcale to łatwe nie jest, jak myślałem. Znaczy łatwe może jest, tyle że trzeba chwilę czasu na to poświęcić. Okej, tutaj też nic nie ma, a <laughs> po co szukam czegoś, co po prostu jest w najwidoczniejszym miejscu. <laughs> No właśnie, okej. Czarny kanarek, czyń honory. Tutaj, tutaj i tu. No i proszę, bardzo jest dźwignia, a w niej kryje się, znaczy ona otworzy nam to już, czy jeszcze nie? Otworzyła, więc popatrzcie, to jest naprawdę porządny save. Aż 3 dźwignie było trzeba aktywować, ale się udało. Jeszcze tutaj to podnieść, dobra, udało się, więc w takim razie możemy lecieć dalej. Na przykład tutaj sobie teraz Adama Westa, bo gdzieś chyba tutaj niedaleko jest. Może i daleko, ale okej.
Please hurry and save me. My Aunt Harriet must be so worried.
Tak myślę, myślę, ale to chyba nie o to chodzi, tak mi się wydaje. Więc, o, tutaj coś widzę, że jest. Aha, no, pewnie to właśnie o to chodzi. Więc tak, Batman na przykład. Też, czemu on nie może tej broni schować, powiedzcie mi. Jakby schował, to bym mógł od razu te bomby brać, a tak nie mogę. Więc trudno. Więc okej, kostium rozbiórkowy.
Hello, I'm TV's Adam West. I don't suppose you could lend me a hand?
Czy tam pancerz wspomagany, jak to woli. I udało się? Chyba tak, udało się, więc pięknie.
I'm sure I had everything under control, but thank you for your assistance.
I zaczynamy przy okazji kolejny wyścig Batmanem. Mam nadzieję, że uda się. Tutaj w sumie mogłem wziąć Flasha, ale Batman też raczej sobie poradzi. Jako ta taka zwykła postać. Tylko <laughs> dosyć wolno biega w tym pancerzu. A chyba w sumie jednak normalnie.
Kids, violence is never the answer. Unless, of Question is a load of unreasonable red lanterns.
Okej, szybko zaczynamy jeszcze raz. Teraz będzie łatwiej. Okej, sorry, że przegrałem, ale mniejsza o to. Jedziemy jeszcze raz. Znaczy biegniemy jeszcze raz <laughs> dokładniej. Tylko że gdzie? Aha, tutaj. Teraz sobie tam podlecimy z tym kostiumem i będzie po prostu łatwiej. Tak myślę, ale raczej tak, bo czas już całkiem ładnie stoi, 9 sekund, no coś takiego. Okej, dawaj, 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 jedziemy, biegniemy raczej. <laughs> Tutaj lecimy. O, popatrzcie, to chyba nawet nie dało się tak normalnie zrobić. Biegnąć, nie wiem zresztą sam, ale okej, widzę, że jest tam meta już powoli, więc tylko nie spaść, w sumie jakbym spadł, nic się nie stało, ale okej, udało się, 194 klocek zdobyty, więc lecimy dalej, tutaj widzę, że coś jest, aha, czyli to tylko nie rozmrozić, tylko ugasić właśnie. Więc tak, bierzemy kostium elektryczny i niszczymy ogień. <laughs> Okej, tylko trafiłem, trafiłem, pięknie, mamy nową postać. Tym razem jest to Heatwave, czy coś takiego.
Remember, kids, violence is never the answer. Unless the question is a load of unreasonable red lanterns.
Okej, czyli fajnie. I co, lecimy szukać dalej. Może zacznijmy od tych złotych klocków. Tutaj mamy jakiś. A tutaj trzeba wysadzić, aha, czyli znowu muszę wziąć Batmana albo kogoś takiego, niech będzie tym razem Cyborg. I bierzemy u niego kostium, czy ja nie wiem, jak ten kostium się nazywa. Rozbiórkowy czy czy wspomagany, chyba tutaj kostium rozbiórkowy jest. Tak, kostium rozbiórkowy. I chyba tylko to trzeba zniszczyć, no i już. No i jeszcze jednak nie, już jeszcze trzeba to uderzyć, więc bierzemy postać, może być Superman. I niszczymy i mamy kolejny złoty klocek za sekundę. Tak, jest? Pewnie jest, tylko że gdzieś tutaj na samym spodzie. Okej, już go widać, no i jest 195, wow, szybko idzie naprawdę. Okej, tutaj jest coś kolejnego, tylko co? <laughs> A nie, tu jednak nic nie ma. Tutaj coś jest. Znaczy gdzieś tutaj, o, tutaj mamy postać i chyba trzeba po prostu niszczyć te flagi, albo i nie. Tak, 1 na 7, tylko pytanie, tu gdzie one są? Tu jest druga, 2 na 7, fajnie. <laughs> 2 na 7, z góry będzie lepiej widać może, a może też i nie za bardzo. Okej, no popatrzcie, gdzie te flagi są? Tutaj mamy trzecią. Okej, o to chodzi, ale jeszcze aż 4. No. <laughs> Dobra, o jest, jest, jest i kolejna. Szybko zejdźmy, uderzmy w to. Pięknie, czwarta, tam jest piąta. Szósta tutaj i jest siódma, widzę siódmą. Okej, tu mamy szóstą i tam jest na górze siódma, a więc w sumie dosyć takie, no udało się, uda się, znaczy chyba się uda. Ojej, naprawdę, bez żartów.
Jest! Wow, jakoś to dotknęło, no i pięknie, mamy kolejny żeton pojazdu kolejnego. <laughs> Tym razem jest to Batcopter, więc fajnie. Jeszcze trochę tych pojazdów zostało do odblokowania, ale to spokojnie. <coughs> Sorry, damy radę. No i okej, lecimy po kolejny mini zestaw, który jest gdzieś tutaj.
Remember, kids, violence is never the answer.
A dokładniej misja.
Unless the question... You know what really grinds my gears? Red Lanterns running around with their gears already ground. I mean, what's their problem? Apart from being fueled by the angry power of the Red Central Power Battery, I mean. Anyway, those crimson crab apples have terrorized the place long enough. Let's take 'em down a peg.
Aha, czyli mam po prostu walczyć, tak? Tak, okej. Ile mam ich pokonać? 25, no oczywiście, dosyć sporo. Ale popatrzcie, już chyba zdobyliśmy wszystkie postacie i żetony na tej planecie, więc dosyć szybko, tak mi się chociaż wydaje. I co, zostało nam tylko do zdobycia, do wykonania tej mini misji? Chyba tak, więc w takim razie okej.
Seriously, you guys need to take a leaf out of my book and calm right down!
<laughs> Dobra, niszczymy ich 11, 12, a to chwilę to potrwa, ale damy radę za chwilę. I co ta kaczka przed chwilą mówiła, bo nie przeczytałem. O ja cię, aż żałuję, bo zawsze coś fajnego. <laughs> Dobra, 15, 16. Ojej, jak tę misję długo się robi. Niby łatwa, tragiczne. Ojej, jeszcze nie mogę go laserem zniszczyć. Okej, 16, 18, 18 już nawet. Dobra, 19, 20. <coughs> Wybaczcie, coś mi gardło boli. 22, trzeci chyba już będzie. No weź atakuj Superman. 23, czwarty i tu mamy 5, 25. I no i pięknie udało się, a więc proszę o nagrodę.
So, what are the anger levels like now, fellas? Fellas? All right, they all broke into pieces. Well, you know what they say, you've got to fall apart before you can pull it together. I'm sure somebody says that.
Okej, 196 klocek zdobyty. No i popatrzcie, żadnych strzałek nie ma, a jednak jest, jednak się pojawiła kolejna. I która jest gdzieś, nie wiem, gdzieś tam chyba, tak? O tu chyba raczej. I komu my tu mamy pomóc tym razem?
Stupid Ismalt and its stupid monsters giving me stupid butterfingers.
Też kaczce.
Well, if it isn't my favorite gold brick gatherer. Promise you won't get mad, but, well, I was just standing here admiring one of said bricks when suddenly this horrible monster skeleton startled me and I dropped it in this flaming geyser. If you're planning to fish it out, I'd suggest, thinking of a plan.
Okej, mam jakoś wyłowić z tego gejzeru klocek złoty, tak? Da się to rozmrozić jakoś? Zamrozić znaczy? Chyba nie za bardzo, ale jak poszukam...
I'm no expert, mind you, but you might be able to redistribute the lava flow elsewhere to dry this geyser out.
O proszę, popatrzcie, jaka ta kaczka jest mądra, mądra. I tak, czyli musimy teraz tylko tu pociągnąć za tą wajchę. Mam swoją postać jeszcze. Ale okej, na przykład weźmy Jokera. I myślę, że już chyba się uda. Zobaczymy za momencik. A więc dawaj, dawaj, dawaj.
Maybe there's something you can build or move or otherwise interact with to help you. You know? I mean, I'm just spitballing here.
Aha, dobra, czyli musimy tutaj kolejne rzeczy, kolejne gejzery jakby odblokować i dopiero wtedy z tamtego zejdzie lawa <laughs> i wyłowimy nasz złoty klocek, a więc fajnie. I tak, udało się? Udało się? Udało się chyba. No chyba tak. Oj, przepraszam cię, kaczko. Jecie. <laughs> Ale pytanie, o co ja mam teraz zrobić? Pomogłem jej, czy nie? Nie.
Well,
Dalej to samo. Więc albo znaleźć mam jeszcze jakiś kolejny gejzer, albo coś się stało. Albo myślę raczej, że trzeba jeszcze czegoś po prostu poszukać. Więc wezmę na przykład Supermana i szukamy. Tutaj nic nie widać, może tak podlecę w górę i coś będzie. Tutaj też na tej nie ma. <laughs> No popatrzcie, nie wiem, o co za bardzo chodzi. Niby, a może teraz da się to jakoś zamrozić. Ale nie, to już wulkanu nie zamroży.
I'm no expert, mind you, but you might be able to redistribute the lava flow elsewhere to dry this geyser out.
O, tu chyba coś jest. O, popatrzcie, tutaj mamy kolejną rzecz. A więc fajnie, teraz tylko wziąć szybko postać. A w sumie nie muszę zmieniać postaci, bo tu mam Jokera. I on ma taki dosyć ciekawy kostium. O, takie coś. Pudełeczko, a w nim bomby. <laughs> Okej, dobra. <coughs> Jej, sorry. Chwila. Trafiłem. Okej, połóżmy taką bombkę. No i wybuchaj. <coughs> I udało się, pięknie. I co, teraz koniec? Czy jeszcze nie? Jest.
Well, aren't you the little genius? No, really, I'm impressed. The way you used your expert problem solving to solve that problem. It was... Okay, I wasn't actually watching how you did it, but who cares? You did it. Now take that hard-earned brick and get on your merry way.
Okej, fajnie, mamy kolejny złoty klocek, więc w takim razie teraz zostało tylko znaleźć kolejne. Znaczy wykonać kolejne misje, więc podlećmy w górę i szukamy dalej. Pewnie mamy teraz kolejną misję u tej kaczki, znaczy zaraz się pojawi na... Tak myślę, a może nie. O, jest jakaś misja. I u kogo tym razem? Pewnie też u kaczki, bo jakby nie była u kaczki, to by tak od razu nam się pokazała jakaś inna strzałka, a tak to po jakimś czasie. I co? U kogo jest ta misja? A jednak tak, u kaczki.
So hot. Can't Form grammatically correct. Phew. You know what this place is missing? An ice cream truck. Can you imagine the profit you'd make running one of those things here? Of course, you'd need to find something that isn't a billion degrees on this planet to make ice cream out of first. So, see if you can rustle up a popsicle for this dehydrated duck, will ya? Be a pal.
Okej, mam znaleźć dla ciebie coś. Mam dla ciebie lód znaleźć. Okej, w takim razie, okej, fajnie. Poszukaj odpowiedniego przedmiotu na planecie. Jeśli nie wiesz, co robić.
So, who ordered the steamed duck?
Okej, czyli musimy znaleźć jakiś coś, po prostu musimy coś znaleźć. I tak mi się wydaje, że tam na poprzedniej misji wziąłem gdzieś lodziarkę. <laughs> No tak mi się wydaje, mogę się mylić. Więc dobra, czyli musimy znaleźć jakiś lód dla pieczonej kaczki. <laughs> Jeszcze nie pieczonej, ale niebawem może się to zmienić. O, widzieliście, jest coś, jest coś. Czy to jest ta lodziarka? Tak, to jest ta lodziarka. Choć poczekajmy, niech pojawi się normalnie. O, i czy my tutaj coś mamy, czy nie? No myślę, że coś powinno tutaj być, ale jak na razie nic nie widać. Może tutaj? Skrzynki jakieś jeszcze są, dwie. Jedna i ostatnia. No i popatrzcie, nie widać, ale tu jeszcze coś mamy w tym wulkanie. O, może tutaj coś się kryje. Chociaż tutaj lody, no w sumie jak kto tam woli. Może i będą. Ale jak na razie nic nie widać. A popatrzcie, nawet jest i drabinka i coś tu chyba leży. Albo i jest. Chwila, tylko coś jest na pewno. Czy to to? Tak, mamy ten lód. A nie, popatrzcie, ten lód jest w wulkanie, więc okej, udało nam się go znaleźć. Więc teraz możemy iść oddać go dla kaczki. <laughs> A ja to bym też sobie zjadł. Ale cóż, dobra, oddajemy.
So, who ordered the sweet frozen salvation? You actually found a popsicle! Oh, if my beak wasn't as dry as a scarecrow's elbow, I'd give you a great big kiss. So, small mercies there, huh? You're a lifesaver, bub.
<laughs> Okej, fajnie i chyba nam została jeszcze tylko jedna misja na tej planecie, tak mi się wydaje. O, i już tym razem nie będzie to u tej kaczki, tylko u kogoś innego, tak mi się wydaje. A więc lecimy sprawdzić to i jest to gdzieś tam chyba, o tutaj. Wezmę, zmienię postać, bo to mnie troszeczkę denerwuje, jak tak cały czas mi się ten ekran robi. Weźmy Supermana i tyle. Okej, kogo my tu mamy? Dexter.
This pushy put seems to think this is his turf. Since when? Doesn't he know I left my scent on this place? I mean, not that I... Anyway, don't just stand there. Take this fuming furball somewhere else, why don't you?
Okej, mam tutaj coś ci tu zrobić, tak? Aha, czyli w takim razie musimy po prostu iść za tymi sygnałami. W takim razie weźmy jakąś postać, na przykład tutaj Composite Superman. I coś jest, jakaś skrzynia, w której utknąłem, ale jednak nie. I co? O ryby, popatrzcie, już? Serio? Tyle? Chyba jeszcze nie. Aha, musimy iść dalej. Okej, tak to działa. Terytorium Catwoman tutaj jest, a nie Dextara, więc okej, w takim razie <laughs> fajnie. I dobra, teraz tam mamy iść.
Oh, don't mind me. I'm just pursuing to make sure.
<laughs> Dobra. Dalej, tak? Tutaj. Gdzieś tu nie to... Aha, tutaj są, nawet nie zauważyłem. Micha, tutaj! O, popatrzcie. Dobra, idziecie? Czy nie idą? <laughs> Mogę tutaj jakoś kamerę... O, jest kobieta kot. Daleko jeszcze? <laughs> Nie wiem, o, może już koniec? A może i nie. <laughs> No, prowadź mnie gdzieś. No weź, daj spokój, co się dzieje? No, a może ten kot ma tu zajść? I on tutaj czeka przecież już na nas. A popatrzcie, pobiegła. Aha, tutaj jeszcze, okej. I może tu już będzie koniec, a może i nie. <laughs> Aha, teraz tam, tak? Albo i nie. Dobra, a jednak, o, tam jednak. O, udało się? Udało się.
Not so fast, little Red. This place, yes, this would be just perfect as my new turf. You can keep that stinky old hovel of yours. You might want to turn tail and get out of here. This cat fight could get a little hairy.
<laughs> Ci to mają problem, ale popatrzcie, mamy nową postać, czyli Dexstar. I o to chodziło. I tak, w takim razie ukończyliśmy chyba już wszystkie rzeczy na tej planecie, tak mi się wydaje. I mamy 199 złotych klocków, więc całkiem ładny wynik, już tylko 51 zostało. Więc zobaczmy. No i popatrzcie, ukończone wszystko, więc całkiem szybko to zrobiłem, 20 parę minut. A więc tak, kupimy sobie jeszcze szybko te postacie nowe, które tam mamy, chyba coś jest. Jest Heatwave. Okej, o, on masz bomby? A nie, to jest ogień, dobra. I tu jeszcze jest ten Dexstar i to chyba tyle z postaci, bo reszta to pojazdy były. Ale to potem je kupimy, no i popatrzcie, on umie latać, <laughs> haha, ale faza. Okej, ja się w tym momencie z wami żegnam. W stronę słońca. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!